Dzień dobry moi drodzy. Jak widać, nasza elewacja jest już prawie gotowa. Brakuje jej jeszcze tych elementów dekoracyjnych typu imitacja betonu czy właśnie lamele. I w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, na jakie lamele się zdecydowaliśmy i jak ułożyła je ekipa, więc zapraszam na film. Ten kawałek ściany, który za mną widzicie, on jest tylko tutaj częściowo zagruntowany. U góry jest tynk, a z mojej prawej strony jest taki szary grunt, który też będzie zasłonięty. Natomiast właśnie w tym miejscu, gdzie są teraz lamele, u nas w przyszłości będzie taras i tu postanowiliśmy sobie zrobić właśnie tą część taką dekoracyjną w postaci lameli. Lamele będą poprowadzone od samego dołu, tutaj do wysokości okna, żeby to wszystko było w jednym poziomie. I tutaj jest 2,60 mniej więcej. I takiej długości też są lamele. Natomiast na szerokość to tu jest chyba około 2,5, może 3 metrów. I to jest takie miejsce, w którym tutaj docelowo chcemy, żeby stały jakieś meble ogrodowe, jakiś stoliczek, wiecie, takie miejsce relaksu, więc fajnie tutaj te lamele z tyłu myślę, że będą wyglądały. I jeszcze w drugim miejscu będą lamele, czyli przy naszej bramie. I tutaj znowu mamy tą samą sytuację, czyli z tej strony będzie jeszcze dekoracja zrobiona w postaci betonu, natomiast tutaj będą szły lamele. Będą szły lamele tutaj też do tej wnęki. Zastanawialiśmy się przez chwilę, czy tutaj robić tynk, czy tutaj zrobić lamele. Natomiast jak widziałam zdjęcia, gdzie jest to wszystko tutaj wyłożone w lamelach, to uznałam, że to zdecydowanie ładniej wygląda, więc ostatecznie musiałam te lamele domówić, bo wcześniej był plan, że jednak tutaj będzie po prostu tynk biały, a nie będzie tutaj tych deseczek, ale zdecydowanie myślę, że będzie to lepiej wyglądało, więc tutaj będzie nam zakręcał lamel i z drugiej strony bramy tak samo, czyli dochodzimy z lamelami tylko tutaj do krawędzi i tutaj od środka. W takiej formie przyszło do nas zamówienie. Tu jest łącznie 20 metrów kwadratowych. W jednym opakowaniu jest około 1 metra kwadratowego. I wygląda to w ten sposób. W środku mamy po prostu zwinięty ten lamel. O. Bardzo ładny kolor. My dobieraliśmy kolor taki, żeby nam pasował do drzwi i okien, czyli to jest właśnie kolor dąb naturalny.
Jak przyłożę go do drzwi, to oczywiście on nie jest jeden do jednego. Ciężko, żeby firma <laughs> sprzedawała wszystkie kolory, jakie są dostępne. Natomiast z próbek, które zamówiłam wcześniej, po prostu ten kolor wydawał nam się najbardziej zbliżony, ale też, żeby nie było widać tego kontrastu, bo teraz po przyłożeniu na żywo troszkę drzwi wydają się bardziej wpadające w róż. To tylko takie jest odczucie po prostu względem tej lameli, która jest bardziej żółta. Więc żeby nie było widać tego kontrastu, no to po prostu zdecydowaliśmy się na to, żeby nie kłaść lameli bezpośrednio przy oknach czy przy właśnie drzwiach, żeby tego nie było widać. Natomiast jak będą w jakiejś tam delikatnej odległości, no to te kolory będą wyglądały na bardzo, ale to bardzo zbliżone albo i pewnie identyczne. Nasze lamele są ze sklepu Indecori i tam jest taka możliwość, że zamawiacie sobie po prostu same lamele albo też inne elementy takie do dekoracji, elewacji, albo w drugiej wersji, na którą my się zdecydowaliśmy, czyli ze wszystkimi potrzebnymi produktami do zamontowania właśnie tych lameli. Czyli prócz tych lameli przyszedł do nas też klej. Ja myślałam, że to będzie w każdym opakowaniu po prostu trochę kleju idealnie pasującego do zrobienia tego jednego lamela. Natomiast tutaj widzę, że firma się zdecydowała po prostu wysłać takie duże pojemniki. I u nas takie są dwa, nie wiem jak to jest duże, ale może ze 20 kilo ma każdy. Więc tutaj mamy klej do lameli. Mamy też zaprawkę w kolorze, czyli tu są takie dwa pojemniczki i mamy też jeszcze bezbarwny impregnat tutaj w dwóch pojemnikach. I to wszystko powinno nam wystarczyć do zrobienia całej elewacji z tych 20 paczek lameli. Pokażę Wam jeszcze te próbki, o których wspominałam, ponieważ zanim zdecydowaliśmy się w ogóle, że to będą te lamele, no to chcieliśmy, żeby po prostu ten kolor dobrać jak najlepszy. I sobie zamówiłam od producenta po prostu zestaw takich próbek. Do wyboru były takie właśnie lamele. Tu jest kolor grafitowy. O, tutaj nie mam nalepki, ale to jest taki bardzo ciemny brązowy. Ciemny dąb. To jest taki dosyć ciepły też kolor, ale ciemny. Mahoniowy. Winchester. Myślę, że dosyć dużo osób decyduje się na okna w tym kolorze, więc mają też taki kolor. Złoty dąb. Jasny dąb.
Dąb naturalny, czyli ten, na który my się zdecydowaliśmy. Toskania, to też mi kojarzę, że to są chyba okna też w takim kolorze. Wasser, no to jest już takie bardziej w szarości wpadający kolor. I sand, o, już trochę przykurzony. <laughs> Te lamele już trochę u nas leżą, ale właśnie taki zestaw próbek można sobie zamówić, żeby podjąć ostateczną decyzję. I tak się prezentuje efekt końcowy. Naprawdę te lamele tutaj robią robotę, Wam powiem. W ogóle nie widać, gdzie są łączenia. A one są tak chyba mniej więcej co czwarty ten paseczek jakoś tak gdzieś tutaj jest łączenie. A w ogóle tego nie widać. W ogóle. Tu sobie oczywiście jeszcze wykończymy. Będzie ładna tutaj puszka z gniazdkiem. U góry będzie oświetlenie takie czarne raczej, bo w antracycie ciężko coś takiego delikatnego znaleźć, minimalistycznego, więc tutaj dojdą jeszcze takie rzeczy, więc jeszcze fajniej ta elewacja będzie wyglądała. Natomiast teraz ten efekt bardzo nam się podoba.
Podstawowa rzecz to jest to, że nie widać w ogóle tych łączeń. Wygląda to, jakby to było wszystko jako jeden duży element położone, ale nie, tak nie jest. Jest to położone w takich paskach. I co jeszcze jest fajne, że one mają taką delikatną strukturę. Jak je się dotknie, to one nie są gładkie, tylko tak jakby to było faktycznie drewno. Tutaj jakaś ładna deska, która jest pomalowana. No a jest to po prostu jakaś taka guma, tworzywo sztuczne, które tylko imituje tą deskę. I musimy oczywiście pamiętać, żeby to wszystko zabezpieczyć, żeby nadal to wszystko ładnie po latach wyglądało. W związku z tym, że elewację robiła nam ekipa, już płaciliśmy za wszystko, no to tutaj też nam to położyli oni. Mogliśmy to kłaść sami, to w ogóle nie jest skomplikowane, to w ogóle jest taka instrukcja krok po kroku, że każdy, myślę, żeby sobie z tym poradził. Natomiast panowie mieli też wcześniej jakieś inne firmy, z których brali takie podobne, jakieś takie lamele, deseczki i powiedzieli, że naprawdę fajny jest to produkt, że ładnie to wygląda, dobrze się nakłada, nie widać tych łączeń, no i faktycznie taką deskę imituje. I jeszcze pójdziemy z drugiej strony, bo my mamy przy wejściu ten element dekoracyjny i jeszcze tutaj, gdzie będzie taras. Też jest położona ta deseczka. Tu będzie widać, jak tu krawędź jest wykończona. O. Tutaj u nas ekipa też pilnowała tego, żeby właśnie na przykład nie robić tak, żeby końcówka była z tej dociętej, czyli żeby ładnie zacząć tym oryginalnym paskiem, bo on jest wtedy ładnie tutaj zakończony. Więc jeżeli nawet zamawiacie sobie produkty na waszą elewację, to polecam, żeby jednak zamówić ich troszeczkę więcej. Nie wiem, jedno opakowanie, może więcej, bo tam są w środku dwa paski, żeby mieć tą pewność, że tam, gdzie jest róg, na przykład budynku, żeby ten oryginalny pasek występował. Tak jak u nas robiliśmy garaż, no to tam były też rogi, więc trzeba było robić to tak, żeby ładnie to wyglądało. W opisie i w instrukcji macie napisane, żeby ewentualnie dociąć te paski pod kątem 45 stopni. Natomiast u nas panowie zauważyli, że no jednak jest to plastik i może być ciężko po całości dociąć to tak równiuteńko, żeby to ładnie się spasowało z dwóch stron pod kątem 45 stopni, żeby tego na przykład gdzieś nie nadszarpnąć. Więc oni uznali, że zresztą ze swojego doświadczenia, że lepiej jest jedną krawędź zostawić taką oryginalną, ładną, a drugą krawędzią po prostu do niej dojść i nie będzie widać żadnego cięcia. Więc tak też u nas zrobili i myślę, że wygląda to spoko. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli lamele Wam się spodobały, to możecie je zakupić na stronie Indecori. Mają tam różne inne jeszcze opcje tych lameli, różne kolory, mają też deski, więc warto sobie pogrzebać, zobaczyć, co mają w ofercie, może wpadnie Wam coś w oko. Zapraszam na naszego Instagrama, zapraszam do komentowania i do subskrybowania naszego kanału, żeby zwiększać nasze zasięgi i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!